Hejka, siemka, dzisiaj będziemy zmieniać język komputera pokładowego w203, czyli C klasie. Pamiętajcie, że to jest język, który już jest wgrany, czyli nie zmienimy raczej na język polski, jeżeli mamy samochód sprowadzany, bo to już trzeba wgrać, to już niestety nie ta filozofia, ale możemy zmienić powiedzmy na angielski, jeżeli mamy ustawiony, tak jak ja w tym wypadku, chyba hiszpański czy francuski, nie wiem, coś takiego, ale możemy zmienić na angielski, ewentualnie jeżeli ktoś zna niemiecki, również niemiecki na pewno będzie. A więc idziemy. Jesteśmy już na zapłonie, wybieramy te dwa okienka, przechodzimy do czegoś takiego, Regionalizzioni Strumento. Tam po angielsku, po niemiecku będą inne ten, ale w każdym razie to pierwsza pozycja z góry. Zatwierdzamy. Tutaj będzie nasza godzina, to w sumie może nawet ustawię. Mamy godzinę 11:26. Zatwierdzamy, 24 godziny, Celsjusze, kilometry. Ciekawy jestem, co to jest Wagila, ale dobra, Baglia. Ale dobra, idziemy dalej. No i tutaj mamy nasz język. Ja ustawiam angielski, bo innych, jak widać, nie ma. Oczywiście tymi cyfrkami plus minus idziemy do góry lub na dół. Ustawiam angielski, żeby było jakoś w miarę standardowo. Ok. I w sumie to wszystko, no. Już możemy wyłączyć. O, widzicie, już jest po angielsku. Pisze, że jest jeden błąd. Tak naprawdę ich jest dużo więcej, ale to nie nasze. Jeżeli filmik się spodobał, stawiajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Siema!